Witam wszystkich. Sobota, piętnastego marzec. Dzisiaj będzie wyjątkowo krótko, bo siła wyższa. Także miało być długo, jak to w sobotę, ale, ale czasami, słuchajcie, szaman też e, wypadają różne rzeczy. E, no i właśnie dziś tak wypadło. Zresztą dzisiaj taki dynamiczny dzień prawdopodobnie u wielu z Was, więc różne rzeczy mogły się pojawić na przestrzeni w tym żółtym rytmicznym wojowniku. Dziś jednoczę rozum z intuicją, odrywam się od nieludzkiej przeszłości, uwalniam od niekorzystnych powiązań i zaprzestaję walk, za którymi przepada m. Można by powiedzieć, tutaj mamy za którymi przepada moje ego. Zaufam mojej mistycznej mądrości i z jej pomocą zrównoważę wszelkie rozbieżności pomiędzy tym, co widzi prawa, a co lewa półkula mózgu. Dziś wyzbywam się strachu i nie pozwolę ani mojemu ego, ani myślokształtom zapędzić się w ślepą uliczkę. No, każdy może to, jak to szaman mówi, odnieść do siebie w dzisiejszym dniu. Być może coraz mniej będą adekwatne te kpiny, tak jak już no, od długiego czasu szaman mówi, powoli chyba z nich będziemy wychodzić. Nie będą, myślę, już takie użyteczne, znaczy nie będą potrzebne, może ich użyteczność każdy, kto ewentualnie ma ochotę się tym w jakiś sposób wspomagać, bo taką jedynie to może pełnić funkcję, albo jako taka właśnie soczewka do weryfikacji naszych odczuć, bo to wszystko jest kwestia wrażliwości pewnej i te wszystkie rzeczy siłą odczytujemy, odczytujemy z przestrzeni. Zostało nam cztery dni do definitywnego, oczywiście ta data tego przesilenia, czyli ten dwudziesty, dwudziesty pierwszy, to jest oczywiście symboliczna, ale myślę, że to właśnie ten definitywny etap, koniec przełączeń właśnie gdzieś tutaj będzie się manifestował. Teraz o tyle, o tyle istotne te ostatnie cztery kiny ten, tej centralnej kolumny, że myślę, że też może wiele rzeczy tutaj no, jak gdyby się zamanifestować na przestrzeni różnej, w przestrzeni indywidualnej i w przestrzeni publicznej czy społecznej, jakbyśmy to nie zwali. Zresztą jutro referendum na tym małym krymskim półwyspie. Można powiedzieć, że jego wynik przesądzony, ale to też pokaże pewien kierunek, to jak się to tam rozegra, choć zdaniem szamana, słuchajcie, to wszystko jest pięknie ukartowane, można powiedzieć, i celowe, żeby wywołać pewne rzeczy. No ale zobaczymy, na ile ich manifestacja będzie potem wspierana przez przyzwolenie ludzi na to, co, co z tym dalej będą politycy robić. Na pewno jeszcze będą tutaj próbować grać takimi kartkami, ale to wszystko zobaczymy. Myślę, że nie ma co zupełnie tego przeżywać, tak jak niektórzy się w to wkręcają, ponieważ i z jednej strony, i z drugiej strony barykady, tam na tym Majdanie, jak to zowią, zdaniem szamana, stoją siły z tej samej, z tej samej drużyny. I no, jeszcze drużyna inna, która niby pomieszała im szyki z jednej strony, ale z drugiej strony w pewien sposób planowany scenariusz, dzięki temu może trochę inny, ale w pewien sposób jak najbardziej przewidywalny dla nich został wygenerowany w określonym celu. No ale tak jak mówię, myślę, że szaman do tego siłą rzeczy czasami jeszcze wróci, ale powiem tak, zbliża się, czy w zasadzie to nie jest kwestia zbliżania się, bo jest już czas, kiedy tym efektywniejsze będzie nasze działanie, im można powiedzieć mniej będziemy się wkręcać w te matrixowe wzorce, można powiedzieć. Jeśli one nas będą absorbować, siłą rzeczy będziemy tą energię do nich transportować czy oddawać i niekoniecznie to, co Was może wykiełkować, co być może, czy powinno już być na trochę innych treściach oparte, będzie mogło się uzewnętrznić. Natomiast wspieranie się, można powiedzieć, tymi wzorcami, które no, są już kompletnie niekompatybilne z przestrzenią, nie ma w dłuższej perspektywie, ani w krótszej również żadnego sensu, bo odwraca tylko naszą uwagę, no i tak jak powiedziałem, zabiera energię. Myślę, że do każdego to głębiej musi przyjść i po prostu musi to spostrzec, bo tutaj to przetasowanie, mimo że oczywiście ten okres to nie będzie kwestia tygodnia, czy dwóch, czy, czy miesięcy, czy nawet roku, tylko to wszystko będzie rozłożone w dłuższym czasie, ale powiem tak, im więcej będzie istot, które, którym nie będzie potrzeba tak długiego okresu czasu, tym większe szanse na to, żeby jednak to, co się wyłoni w tej przestrzeni, na tym horyzoncie, który się właśnie pojawia, a można powiedzieć, że już dzisiaj, no to już nam zostało z tym dzisiejszym dniem pięć dni przed końcem tej centralnej kolumny, można powiedzieć, że przeddzień pełni, bo jutro ona jest. No i takie y, nastąpiło tąpnięcie, przynajmniej y, tutaj w Polsce, pogodowe, słuchajcie. Trochę powrót zimy, gdzieniegdzie popruszyło, na obrazkach może nie, ale wysoko w górach padało, znaczy na Skrzycznym trochę zabieliło, bo trudno to nazwać jakimś wielkim śniegiem, no ale pewno ze dwa trzy centymetry tego śniegu widział szaman na podglądzie, na kamerach się pojawiło. No i wiatru, który no zmienia bardzo dużo, zmienia ciśnienie, zmienia odczuwanie przestrzeni po takiej, można powiedzieć, długiej, długim czasie takiej stabilnej, wyżowej pogody, bo to jednak był duży wyż. Tutaj wprowadzone zostało do przestrzeni mnóstwo ruchu i dało się to, przypuszczam, było to mocno odczuwalne również przez Was. No i to można oczywiście zakładać czy odczuwać, że to zupełnie normalne, skoro się zmienia pogoda, ale ja bym powiedział, że to jest przejawienie również, przynajmniej tutaj w tej naszej przestrzeni, głębszych procesów, co można powiedzieć właśnie również przestrzeń odzwierciedla taka pogodowa w taki sposób, tym bardziej, jak to mówię, dzieje się to dzień przed pełnią, czyli wtedy, kiedy no, takie zmiany mają taką największą logikę na przestrzeni, można powiedzieć. Tutaj te cykle księżycowe, one też są dość mocne, a ten cykl w związku z tym, że cztery, za cztery dni nam wypada, czy za pięć, za cztery dni od pełni jutrzejszej wypada przesilenie, jest dość istotny. Także myślę, że ta układanka dla tych wszystkich, którzy już można, czy może głębiej odczuwają i zauważają to fraktalne przejawienie rzeczywistości, też się będzie układać. Chodzi o to, żeby, żeby szerzej to postrzegać, czy wykorzystywać to do również swoich działań, albo przynajmniej weryfikacji pewnych rzeczy, które odczuwamy, które, które się pojawiają, niekoniecznie może w indywidualnej naszej przestrzeni, ale również, również szersze. Tak jak powiedziałem, te cztery dni od jutra, od pełni, mogą tak dość istotne informacje wnieść, które no, będą takim drogowskazem na najbliższy czas tego, jak będzie się zachowywać przestrzeń większa, przestrzeń właśnie społeczna, przestrzeń międzynarodowa, polityczna, bo tutaj bardzo dużo rzeczy się ujawni. Nawet takie śmieszne zdarzenia jak śmieszne. No, może nie wszystkim jest w związku z tym do śmiechu, no ale e, można powiedzieć, że przy dzisiejszej technologii, przy dzisiejszych e, teoretycznie możliwościach jest to trochę śmieszne, że ginie samolot, który ma tam e, sto metrów długości prawie, czy siedemdziesiąt kilka bodajże, znika, mija tydzień, jeszcze trzysta osób na pokładzie i tutaj usiłuje się wytłumaczyć i różne tam wprowadzić bokiem informacje, żeby uzasadnić obłęd. No, jak tu szaman to często powtarza. No ale zobaczymy. To również myślę, że może się w tych najbliższych czterech dniach wyjaśnić jednak. I to też będzie tutaj mnóstwo, mnóstwo informacji zawarte o takich fraktalnych, o tym, co będzie się działo i jak będą się, i jakie mechanizmy będą się uruchamiać w takiej matrixowej przestrzeni. Szaman jeszcze czeka, w jaki sposób zamanifestuje się i czy zamanifestuje się przestrzeń egregoryczna religii. Zobaczymy, może niekoniecznie katolickiej. Jest jeszcze ich kilka, które tutaj no, dość mocno, szczególnie islam, odgrywają w tym czasie rolę i pewno jeszcze przypomną o sobie. Więc to może być również takie ciekawe, ciekawe manifestacje mogą się pojawić, choć tutaj pewno, jeśli chodzi o katolicyzm, to cała, cały czas do kanonizacji przez niektórych mocno oczekiwanej, to będzie bardzo właśnie też ciekawy czas, kiedy będą różne rzeczy usiłowały się zamanifestować i będzie wyjątkowa determinacja, żeby w tym okresie no właśnie do tego nie dopuścić. Także to wszystko są bardzo ciekawe rzeczy, które oczywiście, jeśli kogokolwiek z Was to interesuje, z których można mnóstwo, mnóstwo informacji wyciągać, takich pakietowych, bo one właśnie w tym czasie będą takimi no, fraktalami skondensowanymi bardzo, mówiącymi o tym, jak będzie się to mocniej manifestować w późniejszym czasie. Nie w jakimś bardzo długim, ale myślę, że to najdobitniej będzie tyczyć około w zasadzie tego roku do, do, do takiej późnej jesieni. Także, także zobaczymy. Pokażę Wam jeszcze właśnie, jaka, jakie mocne były no, spektakl, można powiedzieć, właśnie w związku ze zmianą pogody, bo tutaj w Kazimierzu, słuchajcie, też yy, yy, ranek był mocno deszczowy, poleciała bardzo temperatura, a na wieczór właśnie taki spektakl oglądaliśmy nad Wisłą, bo się w zasadzie wszystkie pory roku przewalały w przeciągu pół godziny od, no może nie jakiegoś mocnego deszczu, z wielkim wiatrem przez niebo przetaczały się no po prostu zachodzące słońce, wszelkie kolory chmur. Ja tu akurat je głównie w niebieskim i w granacie uchwycałem, bo to już było poza, po zachodzie, ale wcześniej właśnie jak jeszcze nie miałem aparatu, były no fantastyczna po prostu przestrzeń, która nie była tak zjonizowana jak ostatnio. Natomiast natomiast no fantastyczne, fantastyczne rzeczy to pokazywało. Tutaj Arturo chyba wkleja jakiś fajny filmik. Także moi mili, ponieważ szamana dzisiaj no nieoczekiwanie właśnie pili niemożność nadania dłuższej audycji, to nie będę się rozkręcał. Jeszcze jest kilka minut, które mogę poświęcić na audycję, ale się z wami pożegnam i może jutro, żeby to trochę zrównoważyć, będzie dłużej. A dzisiaj nie chcę właśnie już zaczynać żadnego tematu, żeby nie musieć za chwilę kończyć. Także życzę Wam jutro, dla odważnych tylko, bo po takim ochłodzeniu ten bosak może być po tym w zasadzie prawie dwóch tygodniach już ciepłych mocno. Mocno może być wrażliwy przy tam dwóch, trzech stopniach, bo chyba tak w większości, w większości jest, chociaż w Kazimierzu było no około sześciu stopni. Przez moment było nawet osiem, no ale, ale pewno nocka będzie taka z racji tego, że wilgoci więcej i ta ziemia została zmoczona, spryskana wodą, co też chyba dobrze, dobrze wróży przed tym przesileniem, to już odczucia niekoniecznie takie miłe. Zobaczymy, jak w tygodniu i komu będzie się chciało z tym zmierzyć na Skrzycznym.
No szaman się pewno zmierzy, zobaczymy jak inni. Popruszyło trochę śniegiem, więc może będą, będą z tego fajne odczucia. Koniec tygodnia ma być bardzo ciepły, więc no, fajnie będzie się chodzić po bosakiem po śniegu przy wysokiej temperaturze, bo już nie będą tak przemarzać stopy, a jednak jeszcze wrażenia zawsze śnieg to śnieg. Więc być może niektórzy pierwszy raz będą się usiłowali z tym jeszcze zmierzyć. A jak nie, no to już będziemy ćwiczyć przed sierpniowymi wyścigami, bo to już, słuchajcie, niewiele czasu. Także, moi mili, żegnam Was. Jutro, tak jak powiedziałem, spróbuję, żeby chociaż godzina była to, co mniej więcej, chociaż szaman nic specjalnie nie planował, miało być powiedziane dzisiaj, to być może nawet jutro będzie tak bardziej zasadne zrobić właśnie dłuższą audycję, ze względu na to, że te cztery fraktale, ten centralnej kolumny, one są raz, że istotne, o czym przed chwilą mówiłem, dwa, mogą być takie bardzo mocne w odczucia. W ogóle z tego, co tutaj piszecie, co komunikujecie, wiele rzeczy było takich teraz spektakularnych, bardzo mocnych, ale oczywiście nie wszyscy muszą to tak odczuwać, natomiast zachowując dużą uważność, do czego zawsze namawiam, bo to ćwiczyć można permanentnie i cały czas. Po co medytować i szukać gdzieś większej uważności, większego skupienia, jak można robić to permanentnie. I wtedy, wtedy jest zupełnie inna jakość, można powiedzieć, życia, postrzegania, również budowania świadomości. I dlatego polecam was, Wam ten czas jako, no, tak jak często powtarzam, teraz w zasadzie jeden ważny czas przechodzi w drugi ważny czas i jest tutaj jedna bardzo istotna w tym rzecz, że to nie będzie już miało powtórzeń. Za kilka miesięcy, a już na pewno za rok, dwa, trzy, ten czas, bez względu na to, co będzie się działo i jak w przestrzeni, bo mogą, może być wtedy mnóstwo spektakularnych rzeczy, dużo bardziej niż teraz, ale jeśli chodzi o odczuwanie pewnych rzeczy, o możliwość właśnie pozwolenia sobie zdystansowania się do tego, obserwacji, uważności, wykorzystania tego wszystkiego, to już raczej nie będzie powrotu do tego, co jest teraz. Zaraz, że nie będzie miało to większego już sensu, będziemy w co innego trochę każdy wciągnięci. Oczywiście dobrze by było, żeby to było te rzeczy, które my wybierzemy, a nie te, które, które nas wciągną. Bo tutaj to siłą rzeczy jeszcze może być w różnych sytuacjach, czy w stosunku do różnych istot różnie. Będzie się to bardzo, bardzo właśnie pod tym względem się to zmieni. Ale nie będę aż tak do przodu wybiegał. Korzystajmy z tego, co w tej chwili jest nam dane i nie ma sensu czekać, że będzie lepszy dzień, bo to są rzeczy i czas wyjątkowy właśnie na ze względu na możliwość no, pewnych takich głębokich wglądów. Zarówno trochę, może to nie będzie do końca adekwatne, ale zarówno w to, co wydarzyło się w waszym życiu w przeszłości, jak również w pewien sposób takie przyszłe a obrazy czy wizje tego, co, co dopiero do was przyjdzie, co być może jeszcze nie u wszystkich jest wykrystalizowane, mogą teraz przechodzić wręcz taką niepewność i czy możecie przechodzić niepewność i niechęć, czy, czy być może nawet niektórzy jakieś takie depresyjne odczucia, ale to są wszystko rzeczy chwilowe, które nie mają szans na utrzymanie się dłuższe, bo w okolicy pępka mieliśmy, można powiedzieć, największe zagęszczenie, no ale te raptem trzy dni, które nas od tego czasu dzielą, niewiele tutaj jeszcze tą przestrzeń, kondensację tych, można powiedzieć, wglądów rozluźniły, więc, więc warto jeszcze się tym wspomagać, żeby coś więcej się o sobie dowiedzieć.
No to moi mili, życzę udanego bosaka jutro w takim razie i zapraszam jutro. Trzymajcie się. Dobrej nocy wam życzę.